Dzień dobry. Witam Was na kolejnej lekcji poświęconej liczbom całkowitym. Na początku tej lekcji chciałbym wprowadzić dwa pojęcia. Liczby naturalne są to te liczby, które znacie od początku Waszej nauki matematyki, czyli 0, 1, 2, 3, 4, 5 i moglibyśmy tak wymieniać dalej w nieskończoność. Jak widzicie, te liczby nie mają żadnej części ułamkowej, nie mają minusa. Znacie je doskonale. Te liczby nazywamy liczbami naturalnymi. Natomiast też te liczby oraz te wszystkie, które mają na początku minus, ale też nie mają żadnej części ułamkowej, czyli są pełnymi, nazwijmy to liczbami, czyli całkowitymi, są tylko całościami, obojętnie czy będą z minusem, czy z plusem, czy to będzie 0, nazywamy liczbami całkowitymi. Tutaj też możemy dalej wymieniać, oprócz tych liczb naturalnych też będzie minus 1, minus 2, minus 3 i również moglibyśmy wymieniać tak dalej, aż w nieskończoność, właściwie w minus nieskończoność. Co to są liczby przeciwne? Różnie moglibyśmy określić. Można by powiedzieć, że są to takie dwie liczby, które po dodaniu, czyli których suma wynosi 0. Na przykład takimi liczbami mogą być minus 9 i 9, ponieważ po dodaniu otrzymujemy 0. Możemy też powiedzieć, że liczby przeciwne to takie, które są oddalone od zera o tyle samo, czyli jeżeli pójdziemy od zera w prawo o 9 jednostek, otrzymamy dziewiątkę. Jeśli od zera przesuniemy się w lewo o 9 jednostek, otrzymamy minus 9. Albo jeszcze inaczej, możemy, tak patrząc na dwie liczby, powiedzieć, że są przeciwne, jeśli widzimy, że różnią się tylko i wyłącznie znakiem. Tutaj też widzimy, to jest dziewiątka na plusie, tego plusa nie piszemy, a tutaj jest też bardzo podobna dziewiątka, ale z minusem. I takie dwie liczby nazywamy liczbami przeciwnymi. I spójrzmy na taką animację. Mamy tutaj zaznaczone te same liczby przeciwne, minus 9 i 9. Ale mogę zmienić. Gdyby jedna z nich to było minus 8, to liczba przeciwna do niej to 8. Dla piątki to minus 5, dla czwórki minus 4, dla trójki minus 3, dla jedynki minus 1 i uwaga, dla zera to 0. Mógłbym tak sobie sprawdzać różne liczby w różnych miejscach i widzimy, że liczby przeciwne to, tak jak mówiłem, takie, których suma wynosi 0, takie, które różnią się tylko i wyłącznie znakiem, takie, które są w tej samej odległości od zera, bo widzimy tutaj dwie kratki i tutaj dwie kratki.
No to spróbujmy pomyśleć, jaka liczba jest liczbą przeciwną do siódemki. No oczywiście minus 7. A dla minus 12 oczywiście 12. Dla minus 99 99. Dla 400 liczbą przeciwną jest minus 400. I dla zera jest 0. Nie mówimy minus 0, ponieważ minus 0 a 0 to jest dokładnie to samo, czyli po prostu piszemy 0. Liczbą przeciwną dla zera jest 0, jest to zupełnie oczywiste. 0 jest tak samo oddalone od zera jak to drugie 0. Suma 0 plus 0 daje nam 0. Wszystko się zgadza, są to liczby przeciwne. Kolejna rzecz to porównywanie liczb. Jeśli miałbym sprawdzić, która liczba jest większa, minus 5 czy trójka, mogę zamienić sobie taką sytuację z życia, a mianowicie minus 5, przekładając to na pieniążki, oznacza 5 zł długu, ponieważ minus oznacza, że jestem zadłużony. Trójka bez minusa oznacza, że 3 zł mam w kieszeni, w ręce, w skarbonce, ale to jest coś, co mam. No to która sytuacja jest dla nas lepsza? Mieć 5 zł długu, czy mieć 3 zł naprawdę? No oczywiście lepiej jest mieć te 3 zł naprawdę, czyli trójka jest większa niż minus 5. Albo mogę też pomyśleć o temperaturze. Kiedy jest cieplej, jak jest minus 5 stopni Celsjusza, czy kiedy są 3 stopnie. No oczywiście cieplej wtedy, kiedy są 3 stopnie. Czyli trójka zdecydowanie większa niż minus 5. A w takiej sytuacji minus 7 i minus 9, która sytuacja jest lepsza? Mieć 7 zł długu czy 9 zł długu? No żadna z tych sytuacji nie jest dobra, no ale już lepiej mieć 7 zł długu niż 9. Albo inaczej, kiedy jest cieplej, minus 7 czy minus 9 stopni Celsjusza, no obydwie temperatury to są temperatury ujemne, czyli jest zimno, ale jednak troszeczkę cieplej wtedy, kiedy jest minus 7. Czyli minus 7 jest większe od minus 9. A minus 100 i minus 150? No też, no obydwie sytuacje są niekomfortowe, bo jesteśmy zadłużeni, ale jak już to lepiej mieć 100 zł długu niż 150 zł długu. Czyli minus 100 jest większe niż minus 150. No i na koniec minus 35 czy minus 30. Oczywiście lepiej mieć 30 zł długu niż 35, albo mówiąc inaczej, troszeczkę cieplej jest, jeśli będzie minus 30 stopni na dworze, niż gdyby miało być minus 35.
I teraz zadanie dla Was. Spróbujcie uporządkować te liczby rosnąco, to znaczy pomyślcie, która z tych liczb jest najmniejsza, która będzie trochę od niej większa i tak dalej, aż dojdziemy do największej z nich. Pomyślmy chwilę. Tak powinno wyglądać. Minus 33 było najmniejszą z tych liczb, potem minus 20, minus 17, minus 9, minus 1 i największa z nich to dwójka. Spróbujmy odczytać współrzędne punktów A, B, C. Zacznijmy może alfabetycznie. Punkt A. Skoro tutaj będzie minus 8, a tutaj minus 9, ten punkt będzie minus 10, czyli A to będzie minus 11. A idąc w prawo, tutaj jest minus 8, czyli tutaj będzie minus 7, minus 6, czyli B to minus 5. Tutaj będzie minus 4, a punkt C to minus 3. Kolejne zadanie. Tutaj nieco trudniejsza sprawa, ponieważ jak widzimy, taka odległość między punktami to nie będzie 1, ale właśnie ile. Skoro tutaj przesuwam się o takie dwa skoki, a różnica między nimi to 8, no to możemy się domyślić, że tutaj będzie minus 12, czyli każdy skok to 4. To jeżeli od minus ósemki przesunę się o 4 w prawo, to będzie punkt oczywiście minus 4. Idąc w lewo, tutaj minus 16, o 4 to będzie minus 20 i o kolejne 4 to minus 24. Tutaj będzie minus 28, minus 32, czyli punkt F to minus 36. Kolejne zadanie. Teraz proponuję na chwilę zatrzymać film i narysować oś liczbową, zaznaczając na niej te właśnie punkty. A zatem narysowałem oś liczbową. Sprawdzam, która z tych liczb jest największa. Największa jest dwójka, czyli zaznaczam dwójkę w tym właśnie miejscu. I będę przesuwał się teraz w lewo. Kolejna liczba, nieco mniejsza od dwójki, z tych, które miałem zaznaczyć, to 0. Załóżmy, że tutaj mogę zrobić tak, że jeżeli przesunę się o jeden taki skok, to przesunę się o jedną jednostkę. Czyli tutaj mam dwójkę, tutaj będzie 1, to 0 będzie w tym miejscu. Tutaj będzie minus 1, minus 2 i minus 3. To tutaj mogę zaznaczyć minus 3. Tutaj będzie minus 4, Tutaj minus 5, czyli tutaj minus 6. I tak powinno wyglądać nasza oś. Przypominam, że na osi liczbowej jest taki każdy skok musi być o tyle samo, czyli w naszym przypadku o 1, i wartości rosną w prawo, czyli najmniejsza liczba po lewej stronie, największa po prawej stronie. I ostatnie zadanie. Mamy narysować oś liczbową i zaznaczyć na niej liczby 1 oraz minus 7. Pytanie, jaka liczba jest dokładnie w połowie między nimi? Może zatrzymajcie na chwilę ten film, spróbujcie sami rozwiązać to zadanie i za chwilę pokażę, jaka jest prawidłowa odpowiedź. Rysuję oś liczbową. Zaznaczam z prawej strony jedynkę, z lewej strony minus 7, no i mógłbym odliczać. Przesunę się o jeden punkt w tę stronę i o jeden punkt tutaj. Potem, gdybym się przesunął o 2, to będzie tutaj, o 2 w prawo od minus 7 tutaj, o 3 na w prawo od minus 7 to tutaj, o 3 w lewo to tutaj. No i wreszcie okazuje się, że tym punktem dokładnie w środku będzie ten punkt, ponieważ stąd w lewo jest raz, 2, 3, 4 i z tego punktu w prawo też raz, 2, 3, 4. Co to jest za punkt? Skoro tutaj jest 1, tutaj będzie 0, minus 1, minus 2, minus 3. Tym punktem w samym środku jest minus 3. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia jutro.